Hej, witamy na kanale King Australia i dzisiaj pokażemy Wam nasze nowe mieszkanie w Australii. Mieszkanie, w którym teraz się znajdujemy, jest w regionalnej Australii, co oznacza, że jest znacznie oddalone od jakiegokolwiek dużego miasta. Co za tym idzie, ceny są tutaj niższe niż byłyby w centrum albo bliżej dużych miast. Obowiązuje nas też troszeczkę inna legislacja związana z wizami. To znaczy łatwiej jest dostać wizę w tych mniej zaludnionych regionach i to był jeden z powodów, dla których się tutaj przeprowadziliśmy. Teraz pokażę Wam całe mieszkanie, przejdziemy sobie od zewnętrza przez wnętrze i także nasz ogród, który jest za domem. Więc zacznijmy może od tego, co jest z przodu. Podjazd do tego domu jest strasznie stromy i ja jak pierwszy raz tutaj zjeżdżałam, to naprawdę się bałam, czy się po prostu nie ześlizgnę i nie wpadnę do garażu. Ale na szczęście powierzchnia jest dość szorstka i nawet jak jest deszcz, to ciężko byłoby się poślizgnąć na tym, a w Australii, w tym regionie, w którym my mieszkamy, oczywiście też nie ma nigdy czegoś takiego jak przymrozek albo śnieg, ale jest to ciekawostka, bo w Polsce nie wyobrażam sobie, żeby tak ktoś mógł zbudować sobie podjazd do domu. Nasz dom jest podzielony na dwie części, na jedną dużą część i na drugą taką malutką część, która nazywa się Granny Flat, czyli w dosłownym tłumaczeniu mieszkanie babci. I w tym tak zwanym mieszkaniu babci, które chyba dokładniej na polskie realia można by odnieść jako kawalerka, to jest malutkie mieszkanie z, nawet nie wiem dokładnie, jak ono jest podzielone, ale wyobrażam sobie, że jest to tylko taka kuchnia z salonem i jedna sypialnia i łazienka i jest też malutki ogródek. Tam mieszka taki młody chłopak, a my mamy tą całą pozostałą dużą część domu z dużym ogrodem z tyłu. Po boku mamy bramkę z wejściem bezpośrednio do naszego ogrodu, a teraz wejdźmy do mieszkania. Pierwszym pokojem jest salon i to jest takie miejsce, które myślimy, że moglibyśmy zaadoptować na studio do nagrywania dla Was właśnie filmików. Jest to miejsce, w którym ja teraz tutaj siedzę. Urządziliśmy to sobie meblami, które przywieźliśmy z naszego poprzedniego miejsca i Krzysztof powiedział takie coś, no bardzo mi się tutaj podoba. Wszystkim by się to podobało, ale nie każdego stać. Tak naprawdę wydaje mi się, że jest zupełnie odwrotnie, że no nie wszystkim może się to podobać, ale raczej każdego byłoby na to stać. Bo śmiejemy się z Krzysztofem, że jest to display room Kmartu, czyli takiego taniego sklepu, w którym znajdują się meble, ubrania, przedmioty do urządzania domu, pościele, małe AGD, zabawki, cały przekrój rzeczy. Wszystkie w cenach najtańszych, jakich chyba da się znaleźć. I w ten właśnie sposób mamy tutaj szafkę, drugą szafkę pod telewizor, regał, nawet lustra, które są na ścianach, są z Kmartu, stolik, który teraz jest przede mną, jest też z tego sklepu. Telewizor dostaliśmy za darmo, a kanapy, wiem, że ktoś w poprzednich komentarzach napisał, czy te kanapy wzięliście sobie, że ktoś wystawił przed dom na śmietnik, a wy sobie je wzięliście? No więc nie, my kupiliśmy te kanapy, chociaż faktycznie tak z perspektywy czasu zastanawiam się, dlaczego tak bardzo aż nam się one podobały, bo może nie są w najlepszym guście w obecnych standardach, ale rzeczywiście jest taka tradycja w Australii, że ludzie, jeżeli są znudzeni jakimś swoim przedmiotem, a jest on jeszcze działający, albo nawet jest troszeczkę zepsuty, ale jeszcze akceptowalny, to ludzie wystawiają go przed dom w nadziei, że ktoś inny może się tym zainteresować i go wziąć. Wydaje mi się, że wynika to z faktu, że Australia jest społeczeństwem bogatszym, że ludzie tutaj szybciej są w stanie kupić sobie nowe rzeczy, to znaczy znacznie szybciej kupują nowe rzeczy, niż te stare im się zużyją i z tego powodu muszą pozbywać się praktycznie nowo wyglądających przedmiotów czy sprzętów i dlatego te osoby, którym to nie przeszkadza, że biorą coś z drugiej ręki, mogą urządzić się w bardzo korzystnych cenach. A i jeszcze te poduszki i ta ramka też są z Kmartu. Przechodzimy dalej. Jako dodatkową rozrywkę w czasie filmiku, jeżeli chcecie zabawić się w taką grę, to proponuję policzyć, ile mamy takich białych drewnianych drzwi w domu. I to są pierwsze z nich, one prowadzą do garażu. Mamy tutaj tylko pralkę z szafką, umywalką, która jest takim wynalazkiem, do którego wprowadza się wąż z pralki, żeby wylatywała tam z niego woda. I jest to bardzo popularny sprzęt. W każdym domu, w którym dotąd byliśmy, taka umywalko-szafka się znajdowała przy pralce. Tutaj są drzwi do tej drugiej części domu, do tego granny flat. My do tego oczywiście nie mamy dostępu, ktoś inny tam mieszka, ale gdybyśmy byli właścicielami całego tego domu, wtedy moglibyśmy mieć te drzwi otwarte i połączone dwie części. To jest kącik Krzysztofa, w którym przebiera się on do pracy. Mamy tutaj dodatkowy materac. Jakbyście wpadli, to zapraszamy, położymy go w pokoju gościnnym. I mamy też tutaj lodówkę, której już nie używamy, ale którą mieliśmy w naszym poprzednim mieszkaniu. Kuchnia z jadalnią, przyozdobiona jeszcze trochę na świątecznie, bo dopiero co była Wielkanoc. Przy okazji mogę dodać króciutką relację z naszej Wielkanocy.
No i wracając do naszego turu, w kuchni mamy lodówkę, która nowa kosztowałaby chyba z 2000, my ją kupiliśmy za 500 dolarów, to znaczy Krzysztof ją kupił i z całego tego domu on najbardziej jest dumny z tej lodówki, więc gratulacje, Krzysztof. Ja rozumiem, jeżeli dla innych może to niewiele znaczyć, ale my przez ostatnie 2 lata nie mieliśmy czajnika i to już chyba coś znaczy, że postanowiliśmy wydać 20 dolarów na zestaw czajnik i toster. Nowy taki zestaw kosztowałby 100 dolarów. Dodatkowo kupiliśmy sobie mikrofalę, kupiłam ją za 50 dolarów, nowa jest chyba za 150 dolarów. I co, wydaje Wam się, że te sprzęty wyglądają jakoś brzydko, że widać, że były używane i nie byłoby warto ich odkupić? Ja nie lubię marnowania rzeczy. Irytuje mnie to, że kiedy kupujesz coś nowego, to automatycznie strasznie traci to na wartości, a także przychodzi w masie plastiku, w styropianie i w kartonach i to trzeba wszystko wyrzucić do śmieci. Więc ja zawsze się cieszę, kiedy mogę kupić coś z drugiej ręki i dodatkowo pomagam, bo ta osoba może wyrzuciłaby to do śmietnika, gdybym ja tego nie wzięła, więc ja jakby ratuję, daję drugie życie tym sprzętom i mnie to czyni szczęśliwszą. Oczywiście kolejne białe drewniane drzwi, ale tym razem nie do pokoju, a do szafki, w której nie wiemy na razie, co do końca trzymać, więc po prostu trzymamy różne rzeczy, ale trzymamy też jedzenie. I z takich polskich akcentów, jak już wiecie, być może nie tak dawno obczailiśmy, że jest praktycznie sklep, w którym jest masa polskich produktów pod Brisbane i nie ma problemu z tym, żeby dostać takie rzeczy jak Principolo, czy ptasie mleczko, czy pasztet, albo jakiś tam majonez z Polski, żurek w paczce. Chociaż w tym roku mieliśmy żurek w słoiku. Nasze podwórko jest bardzo przyjemnym miejscem. Tu za mną widzicie tą bramkę, którą można bezpośrednio wejść do ogrodu. Dalej znajduje się miejsce do spędzania dni lub wieczorów z meblami ogrodowymi, które kupiliśmy także z drugiej ręki, krzesłami, które dostaliśmy za darmo. Idąc dalej, przechodzimy do głównej części naszego ogrodu. Mamy taką dużą studnię z pompą. Nie do końca wiemy, co to robi i nikt nam jeszcze nie powiedział, ale mam nadzieję, że wkrótce się dowiemy. Wydaje mi się, że to sprawia, że mamy lepsze ciśnienie wewnątrz, w domu, ale nadal czekamy na odpowiedź, na co zwracać uwagę i jak się troszczyć o tą pompę. Suszarka na ubrania, która w prawie każdym australijskim domu jest zamontowana na zewnątrz, na stałe. Nie ma tutaj problemu z tym, że w jakiejkolwiek porze roku ubrania ci nie wyschną, Problemem natomiast jest to, że ubrania tutaj, jeżeli zostawisz je troszeczkę za długo, to ci po prostu wyblakną od słońca. I raz specjalnie zostawiłam moją czarną bluzkę, która po prostu wyblakła mi na żółto, to znaczy z jednej strony była czarna, a z drugiej strony była żółta, ale przy przeprowadzce stwierdziłam, że już nie chce mi się tego ze sobą nosić, więc jej się pozbyłam. Następnym razem, kiedy takie coś mi się przez przypadek stanie, to pokażę Wam, jakie tutaj są straszne skutki tego, jak zapomni się o swoim praniu. Mamy dużą trawiastą przestrzeń. Krzysztof ma swoją szopę na zabawki, w której stoi nasza kosiarka i z powodu tego, że mamy taki duży ogród i jest on dobrze zabezpieczony płotem, zastanawiamy się, czy nie zaadoptować sobie jakiegoś psa, ale na razie mamy tutaj dwa zwierzątka domowe. Mamy tutaj pająka, który nazywa się Justin, mamy też żabę Kamilę i żaba pojawia się w nocy, znaczy to jest taka brązowa, wielka ropucha. Ona się pojawia tylko w nocy, więc nie wiem, w dzień prawdopodobnie gdzieś pracuje. Justin najwyraźniej ma home office, bo on tutaj jest po prostu cały czas. I normalnie z innymi pajęczynami staram się walczyć, ale ten jeden nic nam tu nie przeszkadzał i on już tu był lokatorem, jak się wprowadziliśmy, więc niech sobie siedzi. Pokój Krzysztofa, który pewnie większość urządzania ma jeszcze przed sobą. Jest tu praktycznie tylko biurko, krzesło, szafa i szafa na ubrania. Dalej mamy taki kącik naszych małych zwycięstw w Australii. Jest tu mój dyplom ze studiów i wszystkie statuetki Krzysztofa, jakie na razie udało mu się zdobyć w pokera. Po prawej stronie mamy naszą sypialnię. Łóżko, które zdobyliśmy kiedyś za darmo, szafki, które zdobyliśmy kiedyś za jakieś kompletne drobniaki. Najbardziej podoba mi się w tej sypialni to, że kiedy rano się budzę, to mam właśnie widok przez okno na małą część naszego ogrodu i na te takie tropikalne roślinki, które od razu wprawiają mnie w lepszy nastrój. Z naszej sypialni mamy dostęp do garderoby, która jest praktycznie pokojem z żarówką na suficie, z rzędami wieszaków. Krzysztof jest fanem serii Scoob, więc także takich Scoobów nie mogło zabraknąć w naszej szafie. I obok jest łazienka Krzysztofa, w której jest prysznic, toaleta, umywalka. Po przeciwnej stronie od naszej sypialni jest mój pokój z moim kącikiem gamera. I biurko dostaliśmy w jakiejś tam promocyjnej cenie, chyba $50, a nowe jest za 200. Regał dostaliśmy za $20, a nowy jest za około 150, więc tutaj kolejne harde oszczędzanie udało nam się wdrożyć. Mam też swoją szafę. Tutaj Krzysztof napisał coś po angielsku, to ja nie wiem. I chcę powiesić ramki na ścianę. Jak się domyślacie, w mieszkaniach wynajmowanych nie można wiercić sobie dziur w ścianach od tak po prostu, żeby sobie powiesić ramkę. Z tego powodu jest tutaj taki sprytny sposób, którego wcześniej nie widziałam, a mianowicie firma 3M ma bardzo dużo produktów, które właśnie pozwalają na Bezśladowe przyczepianie rzeczy do ścian. I oczywiście mogą to być po prostu haczyki. I są też takie rzepy, które ja właśnie chcę użyć do tych ramek. I to będą po prostu takie paski, które ja muszę przykleić do tej ramki. I takie same paski muszę przykleić na ścianę. I wtedy ta ramka się przykleja na te rzepy i zostaje na ścianie. A potem jak chce się ją zdjąć, to wystarczy te rzepy, one tam mają jakiś taki system, że to się tak jakby odkleja. I ogólnie nie zostaje żaden ślad. My to próbowaliśmy w naszym poprzednim mieszkaniu. Mi się to wydawało takie dziwne, że wiecie, że ta farba nie odpadnie, ale nic takiego się nie stało. I jak już widzieliście w naszym salonie, na przykład mamy ramkę na ścianie, mamy takie trzy lustra przywieszone i to właśnie wisi na tych rzepach. I tak doszliśmy do końca naszej wycieczki. Jest tu jeszcze moja łazienka z prysznicem, wanną, umywalką, potem zwykła mała toaleta. I to tyle. Ostatnią ciekawostką jest to, że gdy powiedzieliśmy, że się przeprowadziliśmy, były takie pytania, czy przeprowadziliśmy się do bloku, czy do domku. Otóż w Australii, poza centrami dużych miast, gdzie są wielkie wieżowce, praktycznie nie praktykuje się budowania czegoś takiego jak bloki. Jest tu tak małe zaludnienie, że nie ma takiej potrzeby, żeby stawiać dom na domu. Na razie po prostu większość domków są to domki jednorodzinne, dwurodzinne albo szeregowe. Przeważnie parterowe, czasami z jednym piętrem i to tyle, dlatego też taki domek my mamy. Za wynajem tego wszystkiego, co Wam dzisiaj tutaj pokazaliśmy, my płacimy $350 tygodniowo. Dajcie znać, co sądzicie i ile naliczyliście białych drewnianych drzwi. Piszcie w komentarzach, jakie tematy jeszcze chcielibyście, żebyśmy dla Was zgłębili i do zobaczenia za tydzień.